Siemano. Jak tam u was? To nie jest śnieg, tylko to są pozostałości jeszcze mrozu z nocy. Wczoraj popadało wieczorem, a nad ranem walnęło -4, czy tam -3. Wszędzie to białe dziadostwo jest. O, lód się zrobił. Lód się zrobił na beczce. Jaki gruby. Dobrze, że wylałem wodę z basenu. Chociaż trochę zostało tam na brzegach, ale to raczej nie rozwali mi niecki. Bambusy. Spoko. Dzisiaj taka obiegóweczka na szybko, bo nie chce mi się marznąć. Ale bambusy się świetnie trzymają. Tutaj się nic nie dzieje. Ciekawe, czy w tym sezonie dadzą czadu, bo czekam i czekam i czekam na tą ogromną kępę. Taka mała ta bariera, w ogóle taka mała tam, małe to miejsce jest na te bambusy, a mimo wszystko tyle czasu minęło, tyle lat i nie wypełniło mi jeszcze wszystkiego. Więc czekam. Floksy najprawdopodobniej przemarzną. Wszystko tu wyszło z tego, co widzę, ale chyba przemarzną. No nic, to nie jest jeszcze czas na kwiatuszki. Bambusik tutaj krzaczasty sobie radzi. Nie będę kombinował jedną ręką. Po prostu porozsuwam sobie do wszystkich tych osłon. Zrobię sobie dostęp, porozsuwam te zamki i zerknę, czy wszystko jest ok do Waszyngtonii. Daktyl jest podpięty z Waszyngtonią do sieci, cały czas się grzeją. Widzę, że rozporka nie dosunąłem do końca i utrata ciepła jest, więc muszę, raczej inaczej, zimno dołem wchodzi, ciepło idzie do góry, więc dołem może być przymrozek. Więc muszę to sprawdzić. Cała reszta w ogóle nie grzana. Skończyłem grzanie w grudniu. Do tej pory są tylko osłonięte i powiem wam, że Karłatce to wychodzi cały czas na zdrowie, ale to zresztą zaraz zobaczymy. Nigdy wcześniej tak palm nie trzymałem. <laughs> Nawet juki rostraty. W osłonach. Nigdy wcześniej tak długo nie trzymałem palm. Pierwszy raz. I po trachu, Wagnerze, kordylinach to tam za bardzo nie widać jakichś tam sensownych skutków tego trzymania w osłonie. Ale po karłatce już widzę. Po karłatce już widać, że jest cacuś. Karłatka zawsze na wiosnę miałem albo żółtą, albo straciła, sukcesywnie traciła liście. Potem jeden pień się zniszczył, pamiętam. Potem próbowałem go ratować, piłowałem go coraz niżej, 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 ale tam już nic nie było. Potem z jednego roku mi zżółkła cała, potem się odbudowywała. A następnie w zeszłym roku to przemroziłem, straciła większość liści. A w tym roku po prostu jest w budce. Do -6 dopuszczam, później już trzeba grzać. Chociaż te -6, tak jak mówię, od grudnia tu już w ogóle nie grzeję tych palm, tylko daktyl i Waszyngtonia. Daktyl ma jakieś takie duże nastawy, ale nie pamiętam nawet jakie, bo to trzeba byłoby się cofnąć tam w filmikach, bo na pewno mi się nie chce tego otwierać. A Waszyngtonia 2 stopnie, 3 stopnie, przepraszam, do 3 stopni grzeje, przy 1 stopniu się wyłącza, więc bardzo malutka różnica i tak naprawdę rzadko się włącza. Dzisiaj u mnie rzadkość. Słońce wyszło. Ja już nie pamiętam, kiedy słońce widziałem. Z 2 tygodnie słońca nie było, ale żeby nie było tak rajsko, to krótkotrwały element dzisiejszego dnia, bo rano też się pojawiło i potem znikło na parę godzin. Teraz jak na życzenie znowu się pojawiło. Przy czym jak patrzę na prognozę pogody, 2 tygodnie ma znowu być pochmurno. No, cały czas pochmurno, jakieś tam mrozy w nocą. Ble, ble, ble. Juki. Juki gloriosy zielone trzymają się spoko. Tu to nie ma problemu, żadnych niespodzianek. Podejdę jeszcze do tej dużej. Tu jest spoko. Ostatnio było tyle śniegu i to takiego ciężkiego, mokrego śniegu, że mi trochę te liście powyginało, a tutaj osłona. Jak nałożyłem osłonę, to mi przyłamała troszeczkę liście. Przygięła, o, te czubki tutaj widzicie? I ją po prostu ściągłem i stwierdziłem, a niech sypie śniegiem, będę oczepywał. Ech. No i nic. I ma się spoko. Szczerze to ja już się nie mogę doczekać wiosny.
Ciekawe jak tutaj moja trawka, nawet nie wiem jak się nazywa, ale widzę, że jest spoko petarda. W sensie żyje, coś żyje. <laughs> No i bambusik mega intensywnie żółty, mega zieloniutki, soczysty. Nie było takich mrozów, które mogłyby go uszkodzić, żeby zwinął liście i po prostu zrzucił. Tfu, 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 oby nie było, jeszcze tylko luty. Oby przetrwać luty, ale z tego co widzę długoterminowo, to bardziej niż mróz to ocieplenie jakieś idzie, więc bajka. Jest już taki fajny. I robi cień, bo tutaj się siedzi, o. A tutaj cały czas jest słońce. Tak potem idzie górą i on taki fajny cień robi, że można przynajmniej tam posiedzieć latem. Tylko fajnie byłoby, żeby był jeszcze wyższy, albo przynajmniej tak jak te najwyższe, żeby te inne podorostały do tamtego etapu. Dobra, miesza z tym. Idziemy zobaczyć jeszcze do środka tych budek, a potem jak moje juki gloriosy wyglądają na chwilę obecną. Powiem wam, że to szybko rośnie. A jeszcze tu na oknie wam pokażę. Sosna pinia. Tutaj liście, czy jak one się nazywają, laurowiśnie sobie ukorzeniam. Tu jakieś trachy mam. I daktylek niski. Bardzo ładny już jest. I pieniek ma już taki grubszy od kciuka. Petarda. Dobra. Dobra, zaczniemy od kordyliny. Tu w kordylinie bez żadnych niespodzianek, czyli bajka. Tu się nic nie dzieje, tu czujnik temperatury. Od razu zasuwam, później podosuwam. Zobaczymy. O, koleżko. Ja wiem, nie chcesz już siedzieć w tej osłonie. No, trach jest petarda. Tu się nic nie dzieje. A jak tam malutkie te karłatki. Tu jedna, tam druga. Wszystko żyje. Systemów grzewczych nie wyciągałem. Od grudnia tutaj leżą. Wszystko jest wypodłączane, ustawione. I tylko jak przychodzi jakaś groźba czegokolwiek, to naciskam guzik.
I się dzieje. A tutaj jeszcze chwila, chwila. Zobaczymy jeszcze tutaj. Duży trach. Spoko. Nic tutaj się nie dzieje. Nic tu się nie wydziwia. Jeszcze Wagner. Tak, jedno wulkano żyje, cacy, spoko. Drugie wulkano żyje, cacy, spoko. Sam. Otóż to maestro. Żyje spoko i z tego co widzę, to wykręca liścia. Otwiera liście. Trachy to są niesamowite. W takich niskich temperaturach potrafią rosnąć. To jest niemożliwe. Plus 10 one już rosną. Tu w osłonie jest dużo, dużo, dużo cieplej niż na dworze. Na dworze jest mróz, albo jest blisko zeru. A w osłonie jest... Nie, nie ma mrozu, bo nie, jest mróz, zobaczcie. Proszę, bo zamarznięta woda. Na zewnątrz jest mróz, w środku jest na plusie, bo dzięki słoneczku, które nagrzewa te osłony. Wiadomo. I karłatka. Czekajcie, muszę sobie wyprostować. I jeszcze karłatki. Karłatka super. Powiem wam, że jak widzę po odrostach, są soczyście zielone. Nic się tam nie dzieje. Rewelacja. Ta duża też tam widzę wywala kilka liści ze środka. Soczyście zielone. Bajer Bongo. Patrzcie, jak kapie. Przyjrzyjcie się. Widzicie? Skropliło się na dachu. A to jest szczelna osłona, nie jest przewiewna <laughs> i dlatego wiecze czasami. Skropliło się i kapie po prostu. Kapie tylko dlatego, bo ruszam. I już przestało kopać. Tam jest czujnik na palmie. No i dobra, spoko. Też zasunę. Póki słoneczko jest, a teraz zaszło za jakąś chmurę, to jeszcze zdąży nagrzać. Zobaczymy, jak moja królowa tutaj, królowa palm, jak zimuje. Pierwszy raz w gruncie. Pierwszy raz. Yeah.
Rewelacja, soczyście zielona. No ale tu w tej osłonie jest cieplutko, jak buchło w ogóle ciepłem, jak otwarłem, bo farelka jest. Kable są osłonięte takim pudełeczkiem z prądem. Gdzie nie, gdzie niestety nie. No ale co poradzę, nic nie poradzę. Rewelacja. Waszyngtonia petarda. Zrobię to dla was jeszcze raz. I powiem to. Petarda. Zobaczymy, czy ta petarda wytrzyma <laughs> do wiosny. Tak tylko nie odsłaniam. Widzimy się zaraz. Muszę zasłonić sobie to, bo wyszło słońce. Chcę, żeby mi się jeszcze tam nagrzało. Wiecie, o co chodzi. Yo.